Czy wstydzę się mojej dzikiej autentyczności? Dlatego, że baran to jest pierwszy znak w zodiaku, to jest pierwszy ogień, to jest energia z dzikiego wewnętrznego zwierza, energia wojownika, energia autonomii, separacji, odrębności, stawiania granic, asertywności, mówienia stop, tak? Odwagi, bycia w kontakcie ze swoimi pragnieniami. I mamy sezon wagi, tak? Pełnia jest zawsze o opozycji świateł. Mamy sezon wagi, czyli słońce mamy w wadze, w energii relacji, harmonii, poszukiwania balansu, poszukiwania tego, co łączy z innymi ludźmi, wychodzenia do innych. No i ta pełnia w baranie, ten księżyc w baranie jest o takim pewnym przypomnieniu, zwróceniu uwagi na to, gdzie w relacjach mogę naddawać, gdzie mogę znikać siebie, gdzie mogę siebie przekraczać dla świętego spokoju, dlatego żeby było ładnie, żeby było miło, żeby nie było konfliktów, bo waga nie chce konfliktów. Waga to jest okrągły stół, przy którym siadamy i rozwiązujemy problemy. I baran przypomina nam, ta pełnia nam przypomina, czy oby nie kosztem siebie, czy oby nie kosztem swoich pragnień, bo potem może wybijać nam bardzo mocno frustracja, wkurzenie, poczucie niesprawiedliwości i zmęczenie. Czy mam kontakt z tym, czego naprawdę potrzebuję w relacjach, czego serio potrzebuję w relacjach? Czy być może właśnie zapominam o sobie, czego też przede wszystkim potrzebuję, co potrzebuje zostać wyrażone, co potrzebuje zostać zrobione, abym mogła, abym mógł czuć bardziej harmonię w przestrzeni relacji. Bo baran jest energii akcji, czyli co potrzebuję zrobić, jaki ruch wykonać ja z mojej strony, ażeby czuć większą równowagę i harmonię w relacjach.